Siemano, w kolejnym filmie. Oczywiście pan Fuszerka jest, oczywiście z nami.
Witam wszystkich.
No. I no i co?
Hydraulik źle robił, to robię centralne sam.
<laughs> Jaki sam? Jaki sam ty?
A, no dobra, zatrudniłem cię do niewolniczej pracy.
No, teraz się zgadza. Piec centralnego, defro, kopciuch, jak zwał, tak zwał, wiecie o co kaman.
Trociny dobrze pali.
Trociny dobrze pali, boiler na wodę, woda się w nim grzeje, nie? Tu od...
W tej chwili jest... Nie, teraz nie. W tej chwili jest podłączone centralne w trybie letnim, czyli mogę zagrzać tylko ciepłą wodę użytkową, bo grzejniki właśnie jesteśmy w trakcie skręcania.
No.
I za chwilę podłączymy od rozdzielacza grzejniki, czyli latem sobie zakręcam rozdzielacz i grzeję tylko wodę, a zimą odkręcam rozdzielacz i mam cieplutko w całej chałupie.
No. Rozdzielacz taki na 6 sekcji. Dwie sekcje już są podłączone, czyli dwa grzejniki.
A, kurwa, trzeciej nie spięliśmy.
Tak, nie spieliśmy jeszcze, właśnie też miałem mówić, że dupyśmy dali. Tu jest trzecia sekcja, trzeci pokój, prawie gotowa, tam jest podłączony do grzejników już.
Prawie gotowa.
Tu zostało poobcinać, dać kolanka i do góry do rozdzielacza zimną i ciepłą wodę. Co my tutaj jeszcze mamy, co was może zaciekawić? Naczynie zbiorcze jest tam, pewnie zepsute. Tu jest filtr magnetyczny.
Tak.
Co tu więcej? Zostały nam 4 grzejniki, ale te 4 grzejniki to będzie czwarta sekcja, 2 grzejniki, piąta sekcja kolejne 2 grzejniki, a szósta sekcja to będzie jeszcze nie wiadomo na co. I co tu więcej można powiedzieć? Co tu więcej można powiedzieć, panie Fuszerko?
Ja wiem, skręcamy grzejniki i będziemy sprawdzać, czy to działa.
Kotłownię teżśmy sami stawiali, jak widzicie, drewniane.
Jeszcze dwa.
Nie ma co marnować.
Jeszcze dwa nam zostały.
Trzeba wykorzystać. Co dwa zostały? A, jeszcze to na pakuły.
System łączenia drzewa oczywiście jest metodą PCC. Piana czyni cuda.
<laughs> No i co? I to, tak to leci. To ucz się zwijać pakuły, ja wiecznie żył nie będę.
No, kto cię kurczę nauczył?
Kto? Kto? Sam się nauczyłem. Ty jeszcze na gówno wołałeś papu, jak ja na pakuły skręcałem. <laughs> No i co? Oszczędzę...
Nie chce mi się czekać, aż klej wyschnie, bo klejem jest łatwiej.
Dobra, napakuję szybciej. Ale za to klej, jakbyśmy coś zepsuli, to te.
Właśnie szybciej nakleję. Nie, tak samo jak na pakułę się rozkręca.
Aha. Czyli chujowy klej.
Dobry klej.
I co? Oszczędzę wam tego. Bierzemy się dalej za robotę. I co? I lecimy. Już nagrywa. No i zajebioza. No i widzowie, takie ujęcia to tylko u nas. Już naszykowany?
No właśnie się szykuję.
Okej. Adak tam nurkuje, pan Fuszerka. Nurkuje pod domkiem. Ech. Tutaj wichura grzeje, bo Adak tam już leży z pół godziny, 40 minut. Ja tutaj te, weź pokaż tutaj na te rurki. To i to tutaj poszykowałem, pozgrzewałem, połączałem i tak dalej. Wyciągnięte jest tam do rozdzielacza. Adak tam aktualnie grzeje. Kinka, jak możesz, to weź tam przybliż trochę, żeby tam pokazać, jak on tam się bawi. I zaraz to przyklejamy. Właśnie już przyklejamy. O, i właśnie już się trzyma. Teoretycznie jeszcze musi złapać ten pepek jechany w dupę. Co? Poparzyłeś się? Przeżyjesz. Dobra, dawaj na szufelkę. Odjazd.
Czekaj, bo trochę przytrzymam.
Podmuchaj.
Żyły se chciałem przybrać.
Przeżyłbyś.
Gdzie ta szufelka?
No jest prawie.
Czekaj jeszcze trochę. Dobra, twoja jest.
Weź trzymaj tam, bo ja tutaj muszę puścić.
No, tu jest twoja. Nie mam już zasięgu.
Wiem, ja wszystko wiem.
To co, mogę wyłazić?
Tak, spiadalaj.
Nareszcie, kurwa.
Noż ja pierdolę, co za imbecyl jebany.
To.
Ze mnie, kurwa, bo... A w sumie to mogę odłączyć.
Wyjdę czy nie wyjdę?
Wyjdzie, wyjdzie. Tylko jestem idiotą, po prostu.
Ja.
A ty też, no tyle to ja wiem, w końcu bracia. Ja pierdolę, udało się, kurwa, nie wierzę. A ty wyłazisz w końcu? Chyba wyłazi. Weź odłącz wichurę. No możesz już skończyć nagrywać, żeby ci nie przy...
Stary.
Co?
Widzowie, jestem pod domkiem. Ogólnie to domek holenderski, jakby ktoś się zastanawiał. I patrzcie, gdzie ten kurwa mądry łeb wlazł. Tu jest ten kawał chuja, a tu jest no wyostrz się, kutasie. A tu jest kątownik, o tu cień. Cień jest na kątowniku. I on się tu jebany zaklinował. I ja muszę włazić od końca domku, żeby tego chuja pociągnąć.
Akcja ratunkowa, grzejnik zgrzany. No weź, podaj.
No czekaj, idę jeszcze.
Nie mam się od co odepchnąć, bo tam mam rurę.
Ja pierdolę. Kurwa, łeb co wlazł. Weź ci, wciągnij brzucha, grubasie.
Czekaj, ja muszę powietrze wydechnąć.
Czekaj, może cię trochę na tę stronę cię trochę.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, jeszcze jeden wydech. Dobra, dobra.
O skurwysyn, ale będą wyświetlenia. Dobra, widzowie, skończę, będzie mi łatwiej wychodzić. No, widzowie, jesteśmy z powrotem pod domkiem. Ja na brzegu. Tu jest zgrzewarka, tu jest koło tego chujostwa. To jest pan Fuszerka.
Znowu zaklinowany.
Znowu zaklinowany. Ma półtorej ręki wolne do dyspozycji. No, przelazł w taki oto sposób, bardzo genialny. No, będziemy się zastanawiać później, jak go wyciągnąć. W razie coś to się łeb utnie. Może się przeszyje, a może nie. To się już będziemy zastanawiać później.
Daj zgrzewarki, zobaczę, czy dam radę jakoś podłożyć.
Bez stopki?
No tutaj tu na chuj mi stopka.
Ale zajęłem. Aj. Chodź chuj. Górą czy dołem? Dołem weź.
Jakbym miał tyle rąk. Jak ja muszę. Tak mi jest.
Czekaj, ciepła jest jeszcze tam dalej.
Co? Tu jest ta ciepła.
Oto?
O, no tu kolanko jest przytyknięte do niej.
Aha. Grzejemy tu. Tu grzejemy.
Kurwa, o to mi przeszkadza.
Mam jakoś... Mogę ci jakoś pomóc, czy?
No, spróbuj to szare odciągnąć.
Nie da rady, bo tu jest kątownik do góry idzie.
Dobra.
Tylko tyle mogę
To mów, czy nic nie... Oho, chuja.
No i chuj w dupę.
Kurwa, jak ja tu zgrzeję.
Nie wiem właśnie. Kenda. Opony Kenda.
Młody, musisz tak, do siebie trochę może. Albo dobra, bo jakoś pójdzie.
Trzymasz, dasz radę jakoś?
Coś tu się zgrzeje.
Może z koła powietrze spuścić.
Ach, pierdolę. O, ale coś tu ciepło się zaczyna robić. Ale będzie materiał.
No bo zgrzewanka.
Materiał będzie taki, że... O, pięknie.
Rękę boli.
A ja aktualnie leżę na ciumkajfajce i się zastanawiam, czy nie rozjebię. Ale to takie ubożne.
No wyłaź.
Fiucie ty jebany. A. Dobra. Podaj to jakoś. Aha, kurwa, nie ta... A! Ja tak mam czasem. Dobra, daj teraz.
Czekaj, bo muszę trzymać rurę.
Podaj, podaj, podaj jakoś. Kimś. No nie koło opony, bo zaraz cię nie wyciągniemy. A. Dobra. A. No i już. Leży. Przyłapałeś to gówno?
No jakoś to.
W ogóle zobaczcie, jaki kurwa to jest dziwny plastik zrobiony na starym ogrzewaniu. Powalone. Trenuj zajoba, trenuj, to się nagrywa.
Ach. No patrz kurwa, ja nie... Ja lubię jak jest ciasno.
O tym świadczy dwójka dzieci chyba. <laughs>
Kaftan mi się...
No i chuj stoi.
No
<laughs> Kurwa. Ja se zaraz wyjdę na spokojnie, muszę cię nagrać. <laughs>
<laughs> Ups.
No nie pierdol, że znowu utknąłeś, tylko tym razem na serio.
Tym razem na serio.
Pierdolę, co za łeb. Co ty tworzysz? Co ty tworzysz? <laughs> Wylas jebaniutki. <laughs> Dobra, widzowie, kończę i wyłażę też. Nie będę tu nocował. No, my to już rozpalili w tym piecu. Jak słyszycie pewnie zresztą. Pali się. Mistrzowski pomysł na rozpalanie.
Trochę oleju starego.
Zdradź tajemnicę.
Trochę starego oleju. Wymieszane z trociną. Ładnie się rozpala.
Plus
Oj, cicho.
trochę benzynki, żeby szybciej złapało.
Oj, tam kilka kropel.
Kilka kropel, z pół litra myślę.
Bo stara.
Trzy grzejniki podłączone. Czwarty i piąty jest tutaj.
Ale zbrakło kolana.
Ale nam zbrakło kolanek i tutaj te pozostałe trzy, co tutaj widzicie, są zaślepione wycinkami z gównoleum, znaczy gumoleum. I co? Nie cieknie. Ciśnienie się utrzymuje. Kto tam będzie chciał, niech se przybliży, albo wam przybliżę już. Niech stracę. O, ciśnienie jest. Się utrzymuje. Wszędzie, jak widzicie, pojemniki na wodę. <laughs> Ale to szczegół.
Bo jeszcze nie dokończyłem, a tutaj mi wywala, bo chyba naczynko jest złe.
A naczynko jest tam.
A przed chwilą wywaliło, bo nabiłem złe ciśnienie.
No.
Weź to zatnij. Do utylizacji.
Prawie szluga zgasiłem przez ciebie. I co tu jeszcze? Tam w domu już zapewne się zaczęły robić ciepłe
Ach chuja.
grzejniki.
Jak masz 9 stopni na pompie.
A, no to jeszcze nie.
Przy 30 ruszy pompa.
Aha, okej. To ja się nie znaję na tym.
Zamknij drzwi, bo zimno.
No, zamykam, ale one się otwierają.
Zawora.
No i co? Na dzisiaj roboty starczy. Jestem tutaj od godziny... Której? 9 gdzieś?
O, no gdzieś tak, spokojnie. Południe prawie przyjechałeś.
Od gdzieś 9 rano jestem tutaj. Jest godzina 22:32. No, tyleśmy zrobili. I co?
Dobra, zaraz tam zajrzę.
No i na dzisiaj to będzie wszystko. Jutro najprawdopodobniej dalej bierzemy się tutaj za robotę, także dalszą część filmu jeszcze chyba nagram. A jak nie, no to nie. Ale myślę, że jeszcze coś tam nagram. No, ja jestem znowu u Adaka. Już ładnych kilka godzin, ale jakoś nie było chęci do nagrywania. Adak teraz musiał pojechać. Tu zostałem sam, w piecu się już pali. 56 jest na centralnym, które nie jest w ogóle włączone, no ale okej. A 70 jest zadana. W piecu się ładnie pali, dmuchawa chodzi. Ja tutaj grzeję ostatnie dwie sekcje do rozdzielacza. Czwartą już, jak widzicie, zrobiłem. Wczoraj nie było, dzisiaj już jest zrobiona. Pociągnięte są tam, popodłączane jest. Od piątej sekcji, czyli ostatniej, już ciepło zgrzałem. Jak widać, o, ładnie, cyk. A tutaj jest jeszcze zimna od ciepłej i to pójdzie tak, tak i tu. A tu szóstka, one są na razie zaślepione takimi wycinkami z caraty. U mnie się mówi na to carata, ale to jakoś się inaczej troszkę nazywa. I wymyśliliśmy, że te zaworki damy, wklei się je. I muszę tu dać kawałek rurki gdzieś dotąd. Tutaj też kawałek rurki. No i tutaj po prostu wgrzać zaworki zakręcone i będzie cacy.
No i se tutaj tak se tu działam. Powoli, po troszeczku. Chwilę trzeba było się wyprostować. No i co? I biorę się za mierzenie, docinanie i klejenie zimnej. Wklejam zaworki, włączam obieg na centralny i z bani. Także muszę się brać trochę w miarę szybko, może jeszcze wam coś tutaj dogram. No, tutaj już Adak wrócił. Wszystko popodczepiane. Tutaj tego wam nie pokazywałem, jak tu podczepiłem. Ładnie zaworki są. Przed chwilą Adak wyczyścił filtr magnetyczny. Teraz ustawia przepływ, a właściwie to już ustawił.
Aha, ustawił.
Przynajmniej pływa.
Przynajmniej tak mi się wydaje.
Wiadro jebane. Tupę. O. Na przepływach tutaj takie miareczki fajne są. Tutaj wszystko jest ładne, fajne, cieplutkie. Weź jeszcze puść może wody, żeby było te 1,5 bara.
Dobra, tyle to tam.
Bo ci spadło. W ogóle o tu zimna woda, to jedynka, no to jest blisko, cieplutkie. Dwójka też blisko, cieplutkie. Trójka też jest blisko, cieplutkie. Czwórka już jest chłodniejsze, bo jest dalej pociągnięta sekcja tam. A piątka to jest całkiem zimna, bo jest już na samym tam końcu domku. A tutaj właśnie się będzie gotować instalacja, to można odkręcić zawór i spuścić wody trochę na przykład. Ogólnie do spuszczania wody to jest tu, ale tutaj właśnie coś też można. A i tak trzeba było to zalepić jakoś. No to Adak wymyślił, żeby zrobić tak. No to tak zrobiłem. Tu poodkręcane ładnie. Tutaj też jest odkręcone. Pompa. No i co więcej? Co wam tu więcej rzec? Na piecu już zadana 70, na CO, czyli centralne ogrzewanie 74, 1 bar ciśnienia. I co? Kurde, telefon mi wyłączył nagrywanie, muszę jeszcze raz dokończyć. W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Zostawiajcie łapki w górę, suby. No i piszcie, jak wam się podoba tutaj nasza praca w komentarzach. No i co? I do następnego. Cześć!